Cześć i witajcie w kolejnym odcinku. W sumie dla was chyba bez przerwy, ale ja tu miałem tydzień przerwy, więc można się rozglądać. Piła brzydko, od razu mówię. Wkład do pieca. Ciekawe, czy pęknięty. O, bez szyby. Ale szybę zawsze można zrobić, choć, choć to nie do końca moje klimaty. I co kurde, to wszystko z grubego? Jest tam sens po co wchodzić? No nie bardzo właśnie. Dobra, zerknijmy na cienki, <laughs> bo tutaj to trochę lipa. O kurde, a to mnie chłopaki zaskoczyli. Musieli złom wywozić, bo złomu nie ma. O, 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 o. No zaraz coś poszukamy. Chyba. <laughs> O, tu jest fajne miejsce do... Tu jest fajne miejsce do większego rycia. Ale to może bez kamery. No, widzę potencjał. No, proszę bardzo. trzydzieści sześć czterdzieści jeden. O, widzę, że w tym zgarnionym dziadostwie będzie jakieś fajne fanty. Ale to trzeba na spokojnie przegrzebać. A co oprócz tego? Mm. Nie. Ha, ha, ha. Nagrywam też dla potomnych. Znaczy nie, no śmieję się. Czasami jest tak, że jak szybko to obrobię w domu, to coś ciekawego jeszcze znajdę. I zawsze jest szansa, że też ktoś inny to przeoczył. O, na przykład teraz trenażer. No to zdziwko. No to zdziwko. Kurde, no aż, aż za nie mówiłem trochę.
Tu jest tak. To jest tak. To jest na koło. To jest na linkę. Już widzę, że jest z Decathlonu. btwin. I co tutaj się... To jest tylko, wiecie, po prostu zaciągamy siłą i to się... I to się dociąga? Chyba tak. Ho, ho, ho. No to zarąbiliście. No to zarąbiliście. Aż do końca nie chcę wierzyć, to przeglądam to bez was za chwilę. Ale jeśli by to była prawda... Hmm, trenażer? Ho, ho, ho. Fiu, fiu, fiu. Ło. Stara waga. O, nie będę się ważył przy was, wasz szczyt. Dużo komputerów. Ta moja maszynka. Moja, śmieję się, że moja. Ta maszynka w skrzynce. I... I kurde właśnie nic. No, jeszcze przyjrzę się, dobra, rozłączę się teraz, przyjrzę się temu, przyjrzę się temu trenażerowi. Zerknę tutaj jeszcze bez was co i jak na spokojnie. I zaraz się włączę. Albo i nie. Zobaczymy. Tam już chyba nic nie było więcej. Więc zerknijmy tutaj. Coś, coś, gdzieś coś ktoś widzi? Czy też nic? Właśnie nic. Dobra. Tu też bieda. Z czego to? Panasonic. Fiu, fiu, fiu. Dobra, tu też bieda. Więc jeszcze jedźmy na kolejny złom i cieszmy się tym trenażerem. Może z pięć kilo waży? No może więcej. Zobaczymy. Nie nagrywałem u Adama. E, dwa kilo sześć złotych. Także cieszę się, bo fajne fajty, fa, fajne fanty, ale to za chwilę na podsumowanie, bo jeszcze jestem <laughs> przed złomem.
Cześć i witajcie na podsumowaniu. A jeśli się nie mylę, to to widzieliście, klucz widzieliście, ramy widzieliście, tych rowerowych fantów nie widzieliście. Więc może na szybkości zaczniemy od nich. Kierownica aluminiowa, taka zwykła, prosta, jeszcze z mostkiem tego starego typu. Drugi mostyczek tak samo, z tym, że regulowany. Tutaj co patrzyłem tak na szybko, to troszkę, a może nie bardzo, to jeszcze do uratowania. Ramy chyba widzieliście, ale z ciekawości jakie to są. Tylko dwieście pięćdziesiąt sześć, ale, ale to nieważne. Ta koronka fajna, czterdzieści dwa zęby, największa tarcza. Zębatka, nie tarcza. Także też, też fajnie. Nawet tak bardzo niewychulane to jest. Więc cieszę się. Wolnobieg też. To jest fajne znalezisko. Ile to będzie miało zębów? Z dwadzieścia dwa? O, czekaj, tu jest. To będzie chyba dwadzieścia sześć zębów. No, zgadzałoby się mniej więcej. Czy to jest fajne znalezisko? Przyda się pod te projekty, co robię. No bezpiecznik, to wszystko to od tego. Także chyba nie ma... Chyba nie ma co więcej mówić. trzydzieści sześć, czterdzieści jeden. Mm, no i dobra. Także to tak na szybko. Teraz przejdźmy do tej ha, ciekawszej rzeczy. I e, ja wam tam błędnie powiedziałem, bo ja powiedziałem, że to przyleciało z Decathlonu, a gadałem z wagowym. To wyrzuciła osoba prywatna, że tak powiem. Mm, a że jest w produkcji Decathlonu, tak, ale to wyrzuciła osoba prywatna. I tak na szybko co przepatrzyłem, nie ma nigdzie uszkodzeń mechanicznych, nie jest pęknięty. Linka z tym... E, czekajcie, w tą stronę czy w tą? Ja chcę tego zepsuć. No dobra, teraz coś akurat nie chcę banglać. Aha, bo linka. Dobra, widzicie, linka jest naprężona i nie chcę banglać. Generalnie e, mechanicznie to wszystko działa. Czyli rozkłada się, śruba tutaj też ok. Tu to zabezpieczenie tak samo ok. Nie jest nigdzie popękane, no bo ta część jest aluminiowa, a ta część jest stalowa. Nakładki są, to są. Rolka się kręci jak najbardziej. E, tutaj ta blokada, czy jak to tam nazwać? Blokada w sumie. Docisk, w zależności, bo to jest z tego co wyczytałem pod koła. O, widzicie nawet i dwadzieścia sześć i dwadzieścia osiem. O. Także to akurat wszystko fajnie działa. E, jedynie co podejrzewam, że może nie działać, To może być tutaj, e, tam pewnie jakieś magnesy są. Ciężko powiedzieć, co reguluje ta linka, bo nigdy tego nie rozbierałem. I nie zmienia się pewnie obciążenie. To będzie prawdopodobnie jedyny problem tego, tego trenażera. Także no, trafi to na perełki i fajną będziemy mieć zabawę, bo ja nigdy nie rozbierałem takiego trenażera. Generalnie no wiem, że tam są magnesy, wiem, że tam się pewnie zmienia, hmm, czy pewnie, podejrzewam, że tam się zmienia odległość jednych magnesów od drugich i to nam powoduje, mm, to nam powoduje zwiększenie albo zmniejszenie siły. Przynajmniej tak, tak mi się wydaje. No nie no, fajny, kurczę, nawet raz, że ogólnie fajny temat, a dwa, że no fajny temat na perełki. Jestem zadowolony. Zapłaciłem za trenażer z tym kluczem dwadzieścia sześć złotych chyba. Tak mi się wydaje. Jak wam nie powiedziałem, to dwadzieścia sześć złotych, a za te rzeczy sześć złotych. Także powiedzmy sobie szczerze, no trzydzieści parę złotych, a zabawy będzie co niemiara. I już nawet nie mogę, jeśli mam być szczery, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak to tam wygląda, jak to tam działa, czy to działa, czy nie działa, czemu to ktoś wyrzucił. Może być też linka w którymś miejscu przetarta. Też tak może być. No wierzcie mi na słowo, ja na złomie, ja na złomie nią kręciłem. A czemu teraz nie da się przekręcić? Nie chcę na siłę znowu. Jedną ręką, o, coś tam, coś tam kurde złapało. Że to jakiś myk, że to się coś wciska. Może nie? Ciężko powiedzieć. No nie chcę teraz tego na siłę targać, żeby zepsuć. Bo i tak się przecież z tym cudem... O, zapięcie, proszę bardzo. Z tym, z tym cudem zobaczymy na perełkach. No, fajny będzie odcinek, no. <laughs> Nawet bardzo fajny. E, dobra, gadam, gadam o trenażerze, o trenażerze, trenażerze? O tym urządzeniu do treningu. E, a już wystarczy chyba gadu-, gadulstwa. Następny odcinek, nie chcę mówić, że w następnym odcinku to będzie, ale w jednym z następnych odcinków zerkniemy na tego trenażera, bo chociaż w kolejności mam inne rzeczy, no to to mnie bardzo ciekawi. Tak, że tego. No i cóż, dziękuję wam za dzisiaj. Czy jutro będzie trenażer? No nie, ale na dniach powinien się pojawić. Dziękuję wam za dzisiaj. Trzymajcie się, pozdrawiam. Czołem.